Siemano, może jest wśród widzów jakiś ekspert od koszulek piłkarskich i byłby mi w stanie pomóc stwierdzić, czy to jest oryginalna koszulka. Już pokazuję wszystkie detale. Tutaj jest logo, no wygląda moim zdaniem legit, nie? Tutaj są te naszywki, one są naszyte nie jakoś badziewnie, tylko jakby naklejone, nie wszyte. Tak samo tutaj logo Nike jest sensownie wszyte, nie tak jak czasem wystaje coś, jak to ma się przy podróbkach. Tutaj jest, no tutaj się zgadza moim zdaniem, tutaj jest GOAT. To jest koszulka ogólnie 2022-23 sezon. Tutaj jest też ta naszywka, tutaj mamy metki. Nie wiem, czy oryginalne, ale jest metka, a jak jest metka, to już jest dobry znak, że może być to oryginał, ale nie musi. Już pokazuję z drugiej strony. Jest Kylian Mbappe. Tutaj też się, no jest trochę poniszczone, dlatego była tańsza. W sensie odchodzi trochę ta siódemeczka, ale tak to jest w porządku. I właśnie nie wiem, bo wszystkie naszycia tutaj, tutaj wszystko jest tak jak w oryginale, bo porównywałem. To jest też naprawdę dobrej jakości, nie jakaś badziewna naklejka, tylko no wydaje mi się, że to jest w porządku. Jest tutaj ten GOAT, co mówiłem, jest też ta flaga Francji, co powinna być przy oryginale. No nie wiem, ciężko mi stwierdzić, bo wygląda naprawdę legit, ale cena wiadomo, 8 dych. Zastanawia, czemu tak tanio. Kupowałem na Vinted, także no nie wiem, wygląda jak oryginał, ale czy jest oryginalna, to nie wiem, dlatego się pytam, może ktoś z Was będzie wiedział.